Witajcie moi kochani. Zanim przejdziemy do obrazów, które powstają w zwierciadłach innych niż płaskie, powiemy sobie jeszcze coś o obrazach powstających w zwierciadłach właśnie płaskich. Wydaje nam się, że wszystko wiemy, tak jak sobie ostatnio mówiliśmy, przecież wszystko już wiemy o zwierciadłach płaskich, codziennie się w tym zwierciadłach przeglądamy. No dobra, jeżeli tak wszystko wiemy, to powinniśmy sobie poradzić z następującą sprawą. Załóżmy, że chcemy sobie zaprojektować łazienkę i zastanawiamy się, jakiej wielkości lustro powinniśmy kupić, żeby się w całości w tym lustrze przejrzeć. Załóżmy, że mamy 180 cm wzrostu, a lustra są drogie. Jakiej minimalnej wielkości powinniśmy kupić lustro, żeby przejrzeć się w całości od czubka głowy do stóp? No to na początek ktoś mógłby powiedzieć, od razu strzelić, no dobra, no musi być 1,80 m, jeżeli mam się przejrzeć w lustrze od czubka głowy do stóp, no to lustro powinno być takie jak ja. Niektórzy z Was jednak stwierdzą, no nie, przecież nie muszę mieć do samej podłogi lustra, żeby zobaczyć odbijające się tam nogi. A jeszcze inni zauważą, ej, przecież to wszystko kwestia tego, jak daleko jestem od zwierciadła. Bo przecież jak jestem dalej od zwierciadła, to widzę większą siebie część, a jak jestem bliżej zwierciadła, to widzę mniej. No tak, no tak, przecież to jest tak oczywiste. No nie zaprojektuję tej łazienki, tego jak duże powinno być lustro, jeżeli nie będę wiedział, jak daleko stoję od zwierciadła. Wiecie co? Sprawdźmy tą oczywistą rzecz. A teraz zrobimy doświadczenie. Pamiętamy, że nie zawsze doświadczenie potwierdzało naszą intuicję. Sprawdzimy więc, czy to, co wydaje nam się tak oczywiste, jak to, że to, jaką część siebie widzimy, zależy od tego, w jakiej odległości stoimy od lustra, czy rzeczywiście jest prawdą. Będę umieszczać telefon tak, żeby był na wysokości tak jakby mojego wzroku i zobaczymy, jaką część siebie będę widzieć. W tej chwili jestem od lustra jakieś 30-40 cm. Popatrzmy, jaką część siebie widzę. No oczywiście widzę czubek głowy i widzę tak do końca koszuli. Teraz oddalę się od lustra.
Teraz jestem od lustra w odległości tak mniej więcej 2,5 raza większej. I ile widzę? Do końca koszuli. To, co wydawało się nam zupełnie oczywiste, <laughs> to, co wydawało się oczywiste, okazuje się być niezgodne z prawdą. Nie pierwszy raz okazuje się, że nasza intuicja jest błędna. Czasami intuicja jedno, a rzeczywistość drugie. Naszym zadaniem natomiast na lekcji fizyki jest poznawanie rzeczywistości i budowanie swojej intuicji na podstawie wyników doświadczeń. Wygląda na to, że musimy swoją intuicję troszeczkę zmodyfikować, a najlepiej jest zbudować intuicję na nowo w ten sposób, że nie tylko zrobimy doświadczenie, które nam zburzy dotychczasowe pojęcie, ale wyjaśnimy sobie, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Jak widzieliśmy przed chwilą w doświadczeniu, odległość od zwierciadła w ogóle nie wpływa na to, jaką część siebie w tym zwierciadle zobaczymy. A w takim razie, bez tej informacji, jak daleko jesteśmy od zwierciadła, jesteśmy już w stanie zaprojektować, jakiej wielkości powinno być zwierciadło. Popatrzmy. Powiedzmy, że tutaj będzie zwierciadło. Na początek przyjmijmy, że zwierciadło jest bardzo duże, a potem po prostu zobaczymy, jaka część tego zwierciadła jest nam potrzebna, żebyśmy się w nim przejrzeli. No to stoimy naprzeciwko zwierciadła w pewnej odległości. Tak? Czubek głowy, stopy, podłoga i tutaj są nasze oczy. Pamiętajmy, że przejrzeć się w zwierciadle to znaczy, że do oczu dotarły promienie od jakiejś części naszego ciała i te promienie odbiły się od zwierciadła. Jeżeli mamy zobaczyć czubek naszych stóp, czy też nasze kostki, no to znaczy, że stąd musi dotrzeć promień do oczu. Taki promień, zgodnie z prawem odbicia, powinien polecieć tak, ponieważ kąt padania jest równy kątowi odbicia. Jeżeli światło miałoby od czubka głowy dolecieć do naszych oczu, no to musiałoby polecieć tak. Znowu zgodnie z prawem odbicia kąt padania równy kątowi odbicia. Czyli to, co by leciało od czubka głowy, odbiłoby się tu, to, co by leciało od stóp, odbiłoby się tu, a jeżeli wzięlibyśmy jakąś inną część ciała, na przykład kolano, które mamy powiedzmy tu, no to światło, które leciałoby od kolana, musiałoby się odbić w tym miejscu. Więc widzimy, że ta część zwierciadła, która będzie wykorzystywana, to sięga maksymalnie do góry w to miejsce, gdzie odbija się światło od czubka głowy, a w dół sięga w miejsce, gdzie odbija się światło od stóp. Cała reszta, wszystko inne odbije się w tym zwierciadle pomiędzy tym miejscem i tym miejscem. A to oznacza, że minimalne rozmiary zwierciadła, których potrzebujemy, to jest odtąd dotąd. I to chcemy teraz policzyć. W takim razie wprowadźmy oznaczenia. Przyjmę sobie tutaj poziom oczu. Tą odległość od poziomu oczu do miejsca, gdzie odbija się światło od stóp, oznaczę sobie jako x1. A tą odległość od poziomu oczu do miejsca, gdzie odbija się światło od czubka głowy, oznaczę sobie przez x2. I całość chcę policzyć. Jednocześnie wzrost nasz, znaczy kogoś, kto jest przed lustrem, wynosi L i ja go sobie podzielę na L1, to jest od poziomu oczu do czubka głowy, odległość, oraz L2 od poziomu oczu do stóp. I teraz popatrzmy. To jest L2. Tutaj mamy normalną i zobaczcie, że ta normalna tnie L2 na pół, ponieważ ten i ten trójkąt to są trójkąty przystające. Tak? Tutaj jest ta sama odległość, tu jest kąt prosty, tak? I tutaj mamy te same kąty, więc ta odległość i ta odległość jest taka sama. A to pokazuje, że x, źle tutaj oznaczyłem, może tutaj L2, tutaj L1, że x1, czyli ta odległość, to jest połowa tej odległości. Czyli x1 to jest 1 druga L1. Podobnie x2 to jest połowa tego. A to oznacza, że całkowita wysokość zwierciadła, której szukamy, czyli x1 plus x2, jest równe 1 druga L1 plus L2, czyli po prostu 1 druga wzrostu człowieka, który chce się w tym zwierciadle przejrzeć. Oczywiście to zwierciadło musi być odpowiednio ustawione, jeżeli będzie za nisko albo za wysoko, no to się w nim nie przejrzymy. Ale odpowiednio ustawione zwierciadło o wysokości połowy wzrostu tego kogoś, kto będzie się w nim przeglądać, wystarczy, żeby przejrzał się cały. Czyli nie musi sięgać nisko, także i tutaj się brudzić, albo dzieci <laughs> będą tam brudziły. Nie musi sięgać wysoko, nawet nie musi sięgać na taką wysokość jak czubek głowy.
Wystarczy połowa wzrostu. I zobaczcie, nie ma znaczenia odległość od zwierciadła. Czyli coś bardzo, bardzo nieintuicyjnego. No dobrze, ale przecież nasze przekonania nie biorą się znikąd. Skąd u nas to przekonanie, że jak jesteśmy dalej od lustra, to widzimy więcej? Związane jest to z następującym doświadczeniem. W tej chwili jestem w odległości od lustra takiej samej jak telefon. Widzę siebie mniej więcej do koszuli. Teraz ja się odsunę, natomiast telefon pozostanie w tej samej odległości od lustra. Telefon jest w tej samej odległości od lustra, jak był dotychczas. Ja się odsunąłem, popatrzmy, jaką część siebie widzę w lustrze, jaką część telefon widzi w lustrze. Widzi mnie prawie do stóp. I stąd właśnie bierze się to przekonanie. Jeżeli nasza odległość od lustra, w tym przypadku telefonu, jeżeli odległość obserwującego od lustra się nie zmieni, natomiast odsunie się to, co chcemy obserwować, no to wtedy będziemy w stanie zobaczyć więcej. Czyli jeżeli my jesteśmy blisko lustra, a coś, co obserwujemy, jest daleko, to jesteśmy w stanie obserwować, nawet jeżeli rozmiary tego czegoś są bardzo duże. I im dalej to coś będzie od zwierciadła, tym większe może mieć rozmiary, a my nadal będziemy to widzieli w całości albo w dużej części. Pokażmy sobie teraz na rysunku, jak to jest możliwe, że w zwierciadle o niewielkich rozmiarach jesteśmy w stanie zobaczyć przedmioty duże, które są za nami. Na przykład teraz sobie policzymy, jakiej wysokości drzewo moglibyśmy zobaczyć w zwierciadle o wysokości 10 cm, znajdującym się pół metra od naszego oczu, jeżeli drzewo znajduje się 20 metrów za nami. Mam nadzieję, że rysunek jest tutaj jasny. Dla uproszczenia rysunku przyjmę, że wzrok jest na wysokości tutaj tego, gdzie się zaczyna drzewo. I tutaj w tym miejscu również zaczyna się zwierciadło. Tak naprawdę wnioski, które będziemy mieli na koniec, są prawdziwe nie tylko w takiej sytuacji. No ale popatrzmy. Jeżeli światło z czubka drzewa ma trafić do naszych oczu, to musi się odbić od zwierciadła, no tak, żeby trafiło do oka. I zgodnie z prawem odbicia kąt padania jest równy kątowi odbicia. I teraz nasze zadanie jest policzyć tą wysokość, oznaczmy ją sobie przez duże H. Tą odległość oznaczymy sobie przez Y, a tą odległość oznaczymy sobie przez X. Ona wynosi tam pół metra. I teraz ja sobie troszeczkę przekształcę ten rysunek. Zobaczcie, przeciągnę ten promień o tak, tutaj.
I tutaj dostałem po prostu odbicie tego trójkąta, który mamy tutaj, tak? I teraz popatrzcie, mamy na rysunku dwa podobne trójkąty. Ten oraz ten. Załóżmy, że to nasze zwierciadło jest właśnie takiej wysokości, że czubek drzewa odbija się na samym krańcu naszego zwierciadła o wysokości małe h. I teraz korzystając z podobieństwa trójkątów zauważam, że h w stosunku do długości tego, czyli do długości tego, czyli do x, h małe w stosunku do x jest równe h duże w stosunku do tego, czyli y plus x. Na tej podstawie mogę sobie policzyć, ile wynosi duże h, czyli jak duże drzewo jestem w stanie zobaczyć w tym zwierciadle. I wychodzi, że to jest wysokość zwierciadła razy y plus x przez x. Coś takiego. W moim konkretnym przypadku będę mieć h jest równe, tutaj było 10 cm, czyli 0,1 metra. Tu mieliśmy 20 metrów plus pół metra, czyli 20,5 metra dzielone przez pół metra, czyli to przez to to jest 41. Jak pomnożymy razy 10 cm, dostajemy 4,1 metra. Takiej wielkości drzewo bylibyśmy w stanie zobaczyć w zwierciadełku o wysokości 10 cm, jeżeli my znajdowalibyśmy się pół metra od zwierciadła, a drzewo 20 metrów za nami. Widzimy więc, że to ma znaczenie, jak daleko znajdujemy się od zwierciadła. Znacznie ogólniejsze wnioski dostaniemy, jeżeli wykorzystamy naszą umiejętność analizowania wzoru. Popatrzmy. Wysokość drzewa, które będziemy w stanie zobaczyć, jest zależna od tego, jak wysokie jest zwierciadło. Jasne, większe zwierciadło, większe obiekty jesteśmy w stanie zobaczyć, ale również jest zależna od tego stosunku tego do tego. Czyli im dalej jest obserwowany przez nas obiekt w stosunku do tego, jak my jesteśmy daleko od zwierciadła, czyli im większe jest to w stosunku do tego, tym większe obiekty będziemy w stanie zobaczyć. I to jest właśnie to, co jest bardzo zgodne z naszą intuicją. Jeżeli chcemy zobaczyć coś większego, to podchodzimy do lusterka. Jeżeli chcemy, a natomiast jeżeli będziemy się odsuwali od lustra, to wtedy będziemy widzieli mniej. Jeżeli omawiane dzisiaj rzeczy Was zainteresowały, zaskoczyły, bardzo zachęcam Was do tego, żebyście zrobili doświadczenie w domu. Żebyście rzeczywiście sprawdzili, czy to działa. Weźcie sobie lusterko, na przykład jakieś małe lustereczko i sprawdźcie, jaką część swojej twarzy widzicie, kiedy lusterko jest blisko, kiedy jest daleko. Przekonajcie się, że nie ma znaczenia, jak daleko jest zwierciadełko, będziecie widzieli odbicie takiej samej części swojej twarzy. A potem sprawdźcie, co będzie, jeżeli będziecie przy użyciu tego zwierciadełka obserwowali coś, co jest za wami. Sprawdźcie, że jeżeli zbliżycie do waszego oka, to zobaczycie z tyłu więcej. Jeżeli oddalicie, zobaczycie mniej. A na koniec bardzo was proszę, albo zachęcam was, żebyście sprawdzili, czy wasi domownicy, z którymi teraz jesteście razem i nie możecie wychodzić z domu, sprawdźcie, czy oni to rozumieją, czy wiedzą, że tak jest. Wykorzystajcie to, że jesteście razem, uatrakcyjnijcie sobie ten czas i po prostu podzielcie się swoimi spostrzeżeniami i swoją wiedzą. Tyle na dzisiaj. Przesunę termin oddawania rysunków ze zwierciadłami wklęsłymi, czy też ze zwierciadłami sferycznymi, bo oczywiście w filmiku nie zdążyłem nagrać, więc zrobimy po prostu to później. Pozdrawiam, życzę miłego weekendu, trzymajcie się zdrowo. Pa!